150 lat istnienia na grudziądzkim rynku firmy Hydrovacuum skłania do refleksji. Tu tradycja łączy się z nowoczesnością. Bardzo dużo wyzwań podejmuje ta firma, ale przede wszystkim to innowacyjność, współpraca z naukowcami, ale także miejsca pracy. O przeszłości i przyszłości firmy Hydrovacuum, firmy jubilatki, która obchodzi 150 lat, jak wspomniałam, porozmawiam już za chwilę z prezesem tejże firmy, prezesem zarządu, panem Wojciechem Grabowskim. To jest Skaner Grudziądza, Sylwia Jarmołkiewicz, zapraszam. Dzień dobry, panie prezesie, dziękujemy za zaproszenie.
Dzień dobry.
Bardzo nam miło, że możemy gościć w progach Hydrovacuum, firmy, która jest bodajże chyba najstarszą firmą w Grudziądzu.
O ile dobrze wiem i pamiętam z przemówienia pana prezydenta wygłoszonego podczas naszej gali jubileuszowej, tak, nie ma starszego przedsiębiorstwa niż nasze przedsiębiorstwo w Grudziądzu.
Aby stworzyć monografię firmy Hydrovacuum, trzeba było wielu miesięcy, a może nawet lat pracy, bo poszukiwania osób, które pamiętają czasy odległe, ale także, myślę, mnóstwo informacji, które tam zostały zawarte. To takie kompendium wiedzy na temat tego przedsiębiorstwa.
Czy ja muszę powiedzieć, że przystępując do tej pracy, mieliśmy zupełnie inne wyobrażenie o czasie, który jest potrzebny na przygotowanie tej monografii. Wydawało nam się, że rok to jest maksimum, który będziemy potrzebowali na przygotowanie tej monografii. Tak naprawdę okazało się, że pracowaliśmy nad tą monografią 2 lata i żeby było śmieszniej, egzemplarze wydrukowane dostaliśmy w przeddzień naszej gali jubileuszowej. Natomiast sam rezultat, uważam, jest bardzo dobry. Zespół ludzi, który pracował przy przygotowaniu tej monografii, wykonał naprawdę kawał dobrej, rzetelnej roboty. Bardzo dużo czasu własnego zostało poświęcone na przygotowanie tej monografii. Ja mogę powiedzieć, że z mojego punktu widzenia dotarliśmy do wszystkich materiałów, do których można było dotrzeć. Poza materiałami dotyczącymi okresu II wojny światowej, informacjami, które znajdują się w archiwach zakładowych fabryk niemieckich, a zwłaszcza fabryki Junker & Truhe, ponieważ tych materiałów nam nie udostępniono. Z różnych względów, ja mogę domyślać się z jakich. Natomiast To przygotowanie monografii obecnie to był ostatni moment, kiedy można było przeprowadzić wywiady z pracownikami, którzy pamiętali jeszcze okres przedwojenny. I z tego powodu jest to między innymi cenne dzieło, ponieważ no, z przyczyn naturalnych za kilka lat po prostu będzie można opierać się wyłącznie na materiale pisemnym.
Pan podziela to zdanie, że filarem każdego przedsiębiorstwa, każdej firmy są ludzie. Ludzie, którzy jakby kształtują jej osobowość, jej wizerunek, ale także no, powodują, że ta firma jest liderem dzisiaj już w branży, można powiedzieć.
Znaczy, ja powiem tak, że na sukces przedsiębiorstwa składa się wiele, wiele czynników. Najważniejszym z tych czynników niewątpliwie są pracownicy. Ci, którzy kiedyś pracowali, ci, którzy pracują i ci, którzy pracować w fabryce będą. Ich wiedza, zaangażowanie, chęć pracy. To niewątpliwie są elementy, które kształtują pewną postawę pracownika i jego zachowanie w fabryce. Oczywiście z drugiej strony również jest problem, w jaki sposób fabryka odnosi się do zatrudnionych w niej pracowników. I pracownicy niewątpliwie są tym najcenniejszym zasobem, ale nie jedynym, który warunkuje sukces fabryki na rynku.
To technologia oczywiście, to innowacyjność.
Tak, to znaczy czasy się oczywiście zmieniają i te elementy, które były istotne dla funkcjonowania fabryki lat temu 30 czy 100, zmieniają się. One nie są znowu aż tak bardzo istotne w chwili obecnej. Po prostu jak gdyby akcenty na poszczególne czynniki się zmieniają. Wszystkie te elementy zawsze ze sobą w jakiś sposób współgrają, natomiast akcenty, który jest bardziej istotny, a który jest mniej istotny, to akurat te akcenty się zmieniają i zależy to od uwarunkowań rynkowych. Obecnie to, co jest bardzo istotne, to są właśnie na przykład zagadnienia związane z innowacyjnością, z próbą wyjścia na rynki zewnętrzne, nie tylko polskie, czyli jakaś tam skromna forma globalizacji działania firmy. Fabryka historycznie rzecz biorąc była pomyślana i stworzona jako przedsiębiorstwo produkujące wyroby odlewnicze i wykorzystujące możliwości emalierni. W zasadzie była to potężna, przed wojną jedna chyba z większych w Europie odlewni i emalierni. Natomiast zarząd fabryki przedwojenny wykazał się szaloną dalekowzrocznością i takim nieszablonowym myśleniem. Dlatego, że w fabryce, która była potężną odlewnią i emaliernią, otworzono zupełnie nowy kierunek działania związany z produkcją pomp różnego rodzaju, piecyków, kuchenek, lodówek i silników elektrycznych. Fabryka przed wojną, począwszy od 1934 roku, kupowała licencje u czołowych producentów określonego asortymentu w Europie i na tej bazie rozwijała swoją własną produkcję. Po wojnie niestety nastąpił pewien dysonans pomiędzy tym, co chciało robić kierownictwo fabryki, a tym, jak rozwój fabryki widziały władze zwierzchnie. No, fabryka została w 1948 roku upaństwowiona. I ten dysonans odbił się bardzo niekorzystnie na fabryce, dlatego że wyhamowano rozwój fabryki w zakresie pomp i systemów pompowych, rozwijano fabrykę jako odlewnię. Stąd nazwa również Pomorska Odlewnia i Emaliernia. Mimo różnego rodzaju problemów natury administracyjnej, ta część związana z pompami była rozwijana cały czas, a w chwili obecnej jest naszym takim, z angielska mówiąc, core biznesem, czyli podstawowym kierunkiem działania fabryki. Fabryka w chwili obecnej koncentruje się przede wszystkim na produkcji pomp i systemów pompowych, natomiast wydział emalierski został już w ogóle zamknięty definitywnie. Odlewnia jest unowocześniona, ale jest wydziałem pomocniczym w stosunku do funkcjonowania przedsiębiorstwa. To, na czym my się w tej chwili koncentrujemy, to rozwój pomp i systemów pompowych. Fabryka, tak jak powiedziałem, traktuje problem innowacyjności jako jeden z elementów strategicznych warunkujących rozwój fabryki. Odzwierciedleniem tego mogą być informacje na przykład z rankingu Rzeczpospolitej dotyczące najbardziej innowacyjnych przedsiębiorstw w Polsce. Teraz dostałem taką informację, że w tym ostatnim rankingu tegorocznym jesteśmy wśród dużych przedsiębiorstw na 12. miejscu w Polsce. Czy w ogóle wśród przedsiębiorstw, bo ranking Rzeczpospolitej nie operuje tym podziałem na duże i średnie czy małe przedsiębiorstwa. Uczestniczyliśmy w wielu programach badawczo-rozwojowych finansowanych środkami z Unii Europejskiej.
Zostaliście wyróżnieni w wielu konkursach, a ja bym się chciała skupić tutaj na naszym przysłowiowym podwórku, tutaj kujawsko-pomorskim. Powiemy, że firma Hydrovacuum brała udział w tych targach Wodkan 2012 w Bydgoszczy i tam zostaliście wyróżnieni i dostrzeżeni. Bardzo, bardzo to jest ważne dla Pana, że podczas takich właśnie imprez wystawienniczych firma osiąga, zostaje zauważana, doceniona. W ogóle nagrody Pana zdaniem są potrzebne?
Znaczy ja osobiście cieszę się z każdej nagrody, którą firma dostanie, dlatego że jest to wyraz uznania dla tego, co się w fabryce dzieje. A z drugiej strony jest to pewna forma Określenia naszego miejsca w stosunku do konkurencji, no bo wszyscy pokazują jakieś wyroby, każdy chciałby uzyskać jakieś wyróżnienie. Jeżeli to wyróżnienie bądź nagrodę się uzyskuje, to znaczy, że wygraliśmy jakąś rywalizację. Dla nas uzyskanie Grand Prix w tym roku w Bydgoszczy na Wodkanie za właśnie tę nową pompę z unikalnym systemem chłodzenia, to jest naprawdę prestiżowa nagroda, ale to jest nagroda, która odnosi się do wyrobu, który pozwala nam wejść na zupełnie nowy rynek, na którym żeśmy do tej pory nie funkcjonowali. Mówimy o rynku pomp dużych, przemysłowych. My do tej pory chodziliśmy, powiedzmy, używając takiej sportowej terminologii, w innej kategorii wagowej. W tej chwili wchodzimy na zupełnie inne rynki. Staramy się produkować wyroby, które są wyrobami już w dużej mierze tylko o charakterze takim przemysłowym. I ta nagroda jest dla nas bardzo istotna i bardzo prestiżowa, tym bardziej, że uzyskaliśmy ją na największych targach branżowych w Polsce. Aczkolwiek staramy się w tej chwili występować na targach również bardzo dużych i prestiżowych zagranicznych i mam nadzieję, że w przyszłym, następnym roku, myślę o IFAcie na Monachium, wystawimy zupełnie nowe również wyroby i spróbujemy również zawojować, powalczyć o to, żeby mieć możliwość sprzedaży, dlatego że wbrew pozorom rynki tak zwanej starej Europy są bardzo mocno, dostęp do tych rynków jest bardzo mocno ograniczony i wejście na te rynki jest długotrwałe, bardzo kosztowne, ale kto nie próbuje, ten po prostu nie osiągnie nigdy żadnego sukcesu.
Myśli Pan o Monachium może? Zawojować rynek zachodni. Panie prezesie, Grudziądz, o Grudziądzu mówi się, że to miasto z bardzo dużym bezrobociem i często w mediach pojawiają się takie informacje. Czy możemy powiedzieć, ilu pracowników firma obecnie zatrudnia?
Znaczy my w naszej firmie i w spółkach zależnych, czyli tych dwóch, które są tutaj w Grudziądzu i w Wąbrzeźnie, zatrudniamy około 600 pracowników.
A zatem to jest duży zastrzyk dla rynku pracy, bo oczywiście pewnie nie wszyscy są z Grudziądza, ale spora liczba osób.
To znaczy z tej całej grupy około 70 osób to są pracownicy pochodzący z Wąbrzeźna, czyli cała reszta, ponad 500 osób, to są pracownicy pochodzący z Grudziądza i z okolic. Problem bezrobocia i problem pracowników, naboru pracowników, to jest, proszę Panią, rzecz, o której można bardzo długo opowiadać. Taka fabryka jak nasza szuka pracowników.
Ale niestety nie ma ludzi o określonych kwalifikacjach, którzy by sprostali wymogom. To po pierwsze. Po drugie, nie ma ludzi, którzy by chcieli pracować, bo jest strasznie dużo pracowników, czy strasznie dużo osób, które chciałyby dostawać pensję i przychodzić do pracy, natomiast niekoniecznie od siebie dawać. Nastąpiło takie w społeczeństwie, wydaje mi się, taka zmiana podejścia do pracy, gdzie pracę traktuje się nie jako dobro samo w sobie i to, że trzeba się wysilić trochę. System szkolenia i szkolnictwa, na przykład średniego w Grudziądzu, jest postawiony na głowie. My mamy strasznie dużo liceów ogólnokształcących, gdzie z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że to są ludzie, którzy skończą te studia, skończą te szkoły, to są bezrobotni, bo oni potem w dużej mierze idą do szkół prywatnych, że tak powiem, których imienia i nazwy nie będę wymieniał, żeby tutaj nie robić negatywnej jakiejś kampanii reklamowej. Ale to są bezrobotni. Ostatnio strasznie dużo osób się oburzyło, jak premier Tusk porównał spawaczy z politologami. Ja z mojego punktu widzenia, na takim bardzo małym podwórku, to ja bym chciał powiedzieć, że z punktu widzenia pracodawcy zdecydowanie lepszy jest kandydat do pracy, który skończył porządną szkołę średnią techniczną. Porządną, taką, jaka w Grudziądzu była w latach 70., mówię na przykład o mechaniku. To jest zupełnie inna szkoła niż obecnie. Inny poziom absolwenta, kwalifikacji, które ten absolwent posiada. I niż człowiek, który kończy studia wyższe, na przykład politologiczne, pedagogiczne, psychologiczne, socjologiczne albo jakiekolwiek inne takie dziwne. I on jest głęboko sfrustrowany, że on nie może znaleźć pracy. I według mnie on, idąc na te studia, z góry wiedział, że będzie bezrobotny. To dlaczego on się frustruje, że nie może znaleźć pracy?
Za mało jest takich szkół, panie prezesie, pana zdaniem, technicznych?
Technicznych? Nie. Jest za dużo liceów ogólnokształcących. W takim mieście jak Grudziądz liceów ogólnokształcących, gdyby było dwa, to byłoby wystarczające. Cała reszta młodzieży powinna iść do dobrych szkół technicznych dających zawód, a ci, którzy nie mają predyspozycji intelektualnych, żeby kończyć średnią szkołę, powinni kończyć szkołę zawodową.
Zasadniczą.
Zasadniczą.
Ale szkolnictwo zawodowe też ewoluuje w tej chwili. Mówi się tyle o tym w Polsce, że
Ale nie ma pieniędzy. Wie pani, po pewnym czasie naprzód zniszczono odgórnie, teraz Chce się trochę odbudować. Tylko żeby to odbudować, to po pierwsze trzeba mieć bardzo duże nakłady finansowe na wyposażenie tych szkół, a po drugie trzeba zapłacić zdecydowanie więcej niż normalnemu nauczycielowi, kandydatowi do pracy zawodu, bo to powinien być inżynier z praktyką. A tam niestety, jeżeli jest dobry inżynier z praktyką, to płaca nie może być taka jak normalnego nauczyciela. I generalnie rzecz biorąc, żeby to podsumować ten wątek, nie każdy musi być Einsteinem, ale każdy powinien mieć możliwość zarobienia na siebie. Nie ma nic bardziej frustrującego dla młodego człowieka, który kończy szkołę i nie ma możliwości znalezienia pracy.
A bezrobotnych magistrów jest bardzo wielu niestety w naszym kraju.
Oczywiście.
Panie prezesie, zostając na podwórku Hydrovacuum, wracamy do sedna naszej dzisiejszej rozmowy i właściwie jeszcze oscylując wokół tego tematu, mówimy o nauce, o szkolnictwie, ale także o szkoleniach, bo ja wiem, że firma również stawia na szkolenia pracowników, na to, aby oni byli wykwalifikowani i zdobywali tę wiedzę ponad to, co już wiedzą.
Tak.
Tak? Jeśli chodzi o innowacje, nie sposób zatrzymać się w danym momencie.
My żeśmy przyjęli taką filozofię działania, która do tej pory była w fabryce, że w zasadzie jest pewna pula szkoleń, które są obligatoryjne i które pracownicy muszą cyklicznie odbyć, bo wynika to z różnego rodzaju przepisów. I to jest jak gdyby temat zamknięty, odgórny. Natomiast każdy z pracowników, który chce poszerzać swoją wiedzę, chce ukończyć szkołę wyższą czy szkołę średnią, no pomijam szkołę średnią, ale powiedzmy szkołę wyższą o profilu, który odpowiada charakterowi pracy, którą pracownik wykonuje, ma pełną szansę na to, żeby fabryka jemu za to zapłaciła i jak gdyby razem z nim przeżyła ten okres, kiedy on się musi uczyć. Wbrew pozorom osoba, która pracuje intensywnie, jeżeli w międzyczasie ma kończyć jeszcze studia, czy to podyplomowe, czy jakieś normalne, to to jest parę lat wyjętych z życiorysu, o ile oczywiście traktuje się to w sposób bardzo poważny. My chcemy, żeby nasi pracownicy traktowali to w sposób poważny, w związku z tym jest to duży wysiłek dla nich i dla ich rodzin. My z kolei inwestujemy w tym sensie, że ponosimy koszty związane z tym szkoleniem, licząc na to, że pracownik, który nabędzie dodatkowych umiejętności, dodatkowej wiedzy, będzie pracownikiem bardziej efektywnym, twórczym, takim wnoszącym.
Nie ma ryzyka, że odejdzie.
Jest oczywiście. Jest ryzyko, że pracownicy odejdą. My się przed tym niebezpieczeństwem w sposób, powiedziałbym tak, trochę iluzoryczny zabezpieczamy, ponieważ podpisujemy umowy z pracownikami, że w przypadku, kiedy będą chcieli odejść z firmy, będą musieli zwrócić koszty, które my żeśmy ponieśli na ich wykształcenie. Ale powiem szczerze, że to jest Minimalny procent. No, praktycznie poza bardzo wyjątkowymi sytuacjami nie zdarza nam się taki problem, żebyśmy mieli taką sytuację, gdzie pracownik się nauczył i uciekł.
Panie prezesie, tak kończąc nasze dzisiejsze spotkanie, mówiliśmy o przeszłości, mówiliśmy o przyszłości, o planach, o rozwoju, o współpracy. A jakie są Pana marzenia jako prezesa tej firmy? Czego Pan chciałby jeszcze dla przedsiębiorstwa, dla spółki?
Czego ja bym sobie życzył? Ja bym chciał, proszę Panią, takich może dwóch rzeczy. Po pierwsze tego, żeby fabryka się, mówiąc brzydko i tak kolokwialnie, zglobalizowała. To znaczy, żebyśmy rozwinęli nasze funkcjonowanie poza granicami kraju. My w tej chwili mamy około 30% eksportu. Ja bym chciał, żeby te proporcje były odwrócone, czyli żeby 30% przychodu to była sprzedaż krajowa, około 70% żeby była sprzedaż eksportowa. Chciałbym, proszę Panią, żebyśmy utrzymali trend współpracy z uczelniami wyższymi i poszerzyli to, dlatego że my współpracujemy w tej chwili z czołowymi polskimi politechnikami w zakresie pomp, czy które posiadają katedry zajmujące się tematyką pompową. Zatrudniamy w tej chwili pracowników z tytułami doktorów właśnie w tym zakresie. Chcemy tych pracowników kształcić dalej, czyli żeby oni oprócz normalnej pracy zawodowej rozwijali się również naukowo i chcemy, żeby to grono, które będzie miało tytuły naukowe, było coraz szersze. Czyli innymi słowy, mam takie marzenie, żebyśmy byli porządnym ośrodkiem również rozwoju myśli technicznej. I myślę, że powoli nam się to udaje. I na koniec chciałbym, żebyśmy doszli do takiego momentu, gdzie fakt zatrudnienia w Hydrovacuum będzie faktem do takiej dumy samoistnej z tego, że pracuje w Hydrovacuum, żeby to oznaczało, że osoba, która w tej fabryce pracuje, charakteryzuje się najwyższymi kwalifikacjami zawodowymi, ale również określonymi cechami osobowościowymi, no może takimi niezbyt popularnymi obecnie. I z drugiej strony, żeby te osoby, które są w fabryce, mogły czerpać rzeczywiście satysfakcję z tego, że w firmie pracują, tak pod względem zawodowym, jak i pod względem finansowym.
A my życzymy Panu spełnienia tych wszystkich marzeń i firmie, żeby się rzeczywiście rozwijała, żeby pracownicy czuli się tutaj jak w prawdziwej rodzinie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu. To był Skaner Grudziądza. Do zobaczenia.